Dzisiaj dostałeś po raz pierwszy szansę gry. Czy jakie emocje ci towarzyszyły?
Cieszyłem się, więc chyba radość. Cieszyłem się, że mogłem w końcu wystąpić po... i dać odpocząć trochę chłopakom z podstawowego składu, bo to też taki był cel, oni mogli spokojnie potrenować i środkowi, którzy mieli teraz trzy mecze w kościach przed najważniejszym teraz dla nas meczem jutrzejszym, mogli sobie po prostu odetchnąć i, i my im daliśmy taką możliwość.
Postawa Kameruńczyków was zaskoczyła. Pierwsze dwa sety zagrali w zasadzie bezbłędnie.
Tak, no oni grali bardzo dobrze, pierwsze dwa sety. Myślę, że chyba najlepiej, najlepiej w tych mistrzostwach jak do tej pory. Ale my też zagraliśmy dosyć słabo i myślę, że ważne jest to, że po tym słabym początku udało nam się znaleźć jakiś tam swój rytm i mimo, że nie szło, to, to odwróciliśmy losy tego spotkania i zaczęliśmy grać w miarę dobrze. Wystarczyło to na szczęście dzisiaj na zwycięstwo.
Po,
Chyba mało kto się spodziewał, że pierwszym zespołem, z którym stracicie seta, będzie właśnie Kamerun.
Czy ja wiem? Myślę, że to może tylko bukmacherzy nie <laughs> obstawiali, tak? A, ale no oni naprawdę zagrali naprawdę dobrze i, i też mieli trochę siatkarskiego szczęścia i były takie akcje, że co byśmy nie zrobili, to oni nas podbijali, a oni też z drugiej strony jakby tej piłki nie zaatakowali, czy na potrójnym bloku, czy gdzieś tam kiwali, to zawsze to wpadało. I czasami tak jest. E, no to był mecz też, nie ukrywajmy, no nie, nie miał jakiejś dużej stawki, w, jakby patrząc na to, czy będzie miał znaczenie w dalszym, w dalszej części tych mistrzostw, więc to też się ciężko gra takie mecze, a jak jeszcze przeciwnikowi zażarła gra, to już w ogóle. Na szczęście e, odwróciliśmy ten mecz i, i wygraliśmy.
po, po pierwszym secie internauci żartowali, że zrobiliście to specjalnie, żeby Kameruńczycy mogli napić się obiecanego przez trenera piwa.
Tak, tak, mają się z nami podzielić.
Z Argentyną będzie trudniej. Czy może
No a dzisiaj nie było wcale łatwo. <laughs> Dzisiaj nie było łatwo, e, no ale jutro, jutro gramy najważniejszy mecz e, jak na razie i, i Argentyńczycy na pewno się zepną na nas, bo, no bo znamy tych chłopaków i wiemy, że oni uwielbiają grać przy pełnych halach i, i będą chcieli nam, kolegom z swoich zespołów, udowodnić co nieco u nas, ale, no ale my jesteśmy u siebie i, e, i będziemy chcieli ich ograć.
No właśnie, kto kogo rozpracuje lepiej?
No my ich. <laughs> Nie, no...
Skąd ta pewność?
O Jezu, bo e, trener nasz grał przez rok z, rozgrywa, z pierwszym rozgrywającym Argentyny, więc, więc zna go dobrze. Nie, żartuję oczywiście. E, no mam nadzieję, znaczy my będziemy na pewno dobrze przygotowani i oni też, ale, no ale wierzę, że przy takiej grze, jak prezentowaliśmy w ciągu tych trzech ostatnich spotkań, e, myślę, że powinniśmy z nimi wygrać, jesteśmy u siebie, kibice będą za nami, a nie za nimi, więc, e, więc będzie dobrze.
Jeśli wygracie jutro za trzy punkty, to, to może być naprawdę pięknie, bo w grupie D dzieją się nieprawdopodobne rzeczy i dzisiaj e, Włosi stracili punkty. Trzy punkty.
Tak?
Przegrali z Portoryką.
A to jestem zaskoczony. No to dobrze, no dla nas dobrze. My na razie się skupiamy na tym, co jutro przed nami, a jak już e, upadnie ostatnia piłka jutrzejszego meczu, to spojrzymy e, na tą drugą tabelę i, e, i zobaczymy, jak to tam wygląda i będziemy myśleć nad środowym naszym rywalem. Nie wiem jeszcze, kto nim będzie, ale, e, ale tak jak mówię, no my się skupiamy na jutrzejszym dniu.
Pytanie nieco absurdalne. Natalia Siwiec powiedziała, kojarzy pan. E, ko, tak, ko, powiedziała, że pan jej się podoba.
Natalia Siwiec kojarzy.
Co pan na to?
Bardzo, bardzo mi miło. Proszę pozdrowić panią Natalię. Nie wiem, czy mam teraz powiedzieć, że ona też mi się podoba, czy...
No nie wiem, jak on uważa.
Dobrze. Nie, no. <laughs> Nie, no nie wiem, proszę podziękować, bardzo mi miło. Pozdrawiam panią Natalię Siwiec.